W piątek, 25 sierpnia bieżącego roku, w sali konferencyjnej Lubuskiego Szpitala Specjalistycznego Pulmonologiczno-Kardiologicznego Spółka z o.o. w Torzymiu miało miejsce uroczyste podpisanie umowy na termomodernizację placówki, modernizację systemu CO i CWU oraz budynków 7, 12, 13 i 14 z wykorzystaniem odnawialnych źródeł energii. W spotkaniu wzięli udział Waldemar Sługocki, poseł Rzeczpospolitej Polskiej, Władysław Komarnicki, senator Rzeczpospolitej Polskiej, Marcin Jabłoński, członek zarządu województwa lubuskiego, Katarzyna Lebiodkowska, prezes zarządu Lubuskiego Szpitala Specjalistycznego Pulmonologiczno-Kardiologicznego Spółka z o.o. w Torzymiu, Tomasz Pisarek, dyrektor do spraw administracyjno-gospodarczych i inwestycji torzymskiej placówki i Marek Kamiński, dyrektor Departamentu Programów Regionalnych Urzędu Marszałkowskiego Województwa Lubuskiego. Celem głównym projektu jest głęboka modernizacja energetyczna szpitala w Torzymiu oraz przejście na gospodarkę niskoemisyjną poprzez wykorzystanie odnawialnych źródeł energii. Planowany termin zakończenia rzeczowej realizacji projektu to koniec listopada 2023 roku. Kwotowo wydatki ogółem to 17 859 711 zł i 69 groszy. Wydatki kwalifikowane to 17 743 897 zł i 37 groszy. Wartość dofinansowania to 14 936 534 zł i 47 groszy. Projekt obejmuje w szczególności roboty budowlane i materiały budowlane, w tym prace ziemne, budowlano-montażowe, instalacyjne i wykończeniowe, termomodernizację czterech budynków szpitala, modernizację instalacji CO, wymianę oświetlenia oraz modernizację instalacji elektrycznej, modernizację kotłowni polegającą na zastosowaniu dodatkowych źródeł ciepła w postaci pomp ciepła typu powietrze-woda i pompy ciepła solarnej oraz kotła gazowego, a także modernizację lokalnej sieci ciepłowniczej obejmującej wymianę sieci na sieć preizolowaną. Zmodernizowane energetycznie zostaną cztery budynki. Szacowany roczny spadek emisji gazów cieplarnianych to 48,070 tony równoważnika CO2 na rok, a także zmniejszenie rocznego zużycia energii pierwotnej w budynkach publicznych o 1 003 380 kWh na rok. Realizacja projektu oprócz efektu ekologicznego ma również swój wymiar finansowy w postaci obniżenia kosztów eksploatacyjnych. Wdrożenie projektu jeszcze bez realizacji etapu drugiego w postaci fotowoltaiki obniży opłaty za produkcję energii cieplnej o sto kilkadziesiąt tysięcy złotych rocznie. Natomiast realizacja etapu drugiego będzie skutkowała zminimalizowaniem opłat za energię elektryczną zużytą na potrzeby produkcji energii cieplnej niemalże do zera. Podpisana umowa to kolejny znaczący krok w rozwoju torzymskiej placówki, stanowiącej na tle ogólnie słabej polskiej służby zdrowia najlepszy przykład dobrego i mądrego zarządzania.